Ach, ale dziś ładny, słoneczny dzień. He? Czekaj, co to jest? A, odcinek Primaxa. Zejdźmy do komentarzy. Co? Ktoś pisze, że chce powrót Plants versus. Zombies Plush? Co? W sumie dawno Crazy Dave'a nie atakowaliśmy, więc w sumie mogłoby się zdarzyć. Moglibyśmy zaatakować roślinki, bo w sumie dawno tego ataku nie było. Dobra, idę do zombie. Wow, jaki fajny kanał! To mój ulubiony chyba od dzisiaj. No, to jest mój ulubiony kanał. Ja go oglądam zawsze. <laughs> Tak samo jak ja. Bardzo go lubię. Czekajcie, czy ja tam widzę zombosa? Ech, zombie! No? Dawno, ale to bardzo, bardzo dawno nie było ataku na naszych odwiecznych wrogów. Ale o jakie wrogo, o jakich wrogów pan chodzi? Jak to nie wiecie? Atak na Crazy Dave'a! Crazy Dave'a? Ale proszę pana, przecież to już było dawno. To nie pamiętam nawet jak to się, jak go się pokonywało. No to wam wytłumaczę, bo mi się chce mózgu, nigdy go w ogóle nie jadłem. Znaczy raz w życiu od jakiegoś Johna, ale to nieważne. I chciałbym zrobić atak. Wyłączcie w ogóle te głupoty, bo to nie dzisiejszy temat, bo dziś musimy zaatakować Crazy Dave'a. No dobra, ale wytłumaczy pan w ogóle, jak to się robi? E, oczywiście, e, podchodzicie do roślinek, po prostu je jecie, jecie je, a później na końcu są kosiarki i jakiś zombie będzie musiał się poświęcić, żeby go przejechało, a drugi zombie wtedy pójdzie, zanim tam nie będzie roślinek i zje Crazy Dave'owi mózg. Dobra, ale tak w ogóle kiedy my ostatnio walczyliśmy z tymi roślinkami? Teraz nam gorzej pewnie będzie iść, bo rok temu była ostatnia walka, gdy oni zepsuli pana Zombosa. Niby tak, ale mam nadzieję, że dacie sobie radę. A ty? Co ja? Ty lepiej nawet nie próbuj myśleć o maści do stóp. Yy, zobacz. Ej, zostaw mnie! O, sorry, pomyślałem, bo pan mi o tym przypomniał. Tak to bym o tym nie pomyślał, ale pan mi przypomniał. Ech, no dobra. Co? Mam nadzieję, że w ogóle roślinki nie będą się tego spodziewać. Tak długo nie atakowaliśmy. To mam nadzieję, że nie będą. Dobra. Um, no dobra, to co? Zaczynamy walkę. Ja idę jako pierwszy. Dobra, to se idź jako pierwszy. Ja mam tu swoją bombę i mogę rozwalić roślinki na jeden zamach. Dobra, to zaczynamy!
U roślinek. Ach! Ej, dziś jest tak ciepło. Zaraz się chyba ugotuję na słońcu. No a ja też. Ej, pamiętacie te czasy, w których atakowały zombie? No tak, przecież były takie czasy, jak atakowały te dziwne zombie. Dobrze, że już ich nie ma. To były ciężkie czasy. No, przyznam, to były bardzo ciężkie czasy. Dobrze, że już minęły. The zombies are coming. Co? Jak to the zombies are coming? Co? Jak to zombie idą? Przecież jak? Ich nie było bardzo dawno. Nie! Jak to? Idą zombie! Brains! Ja miałem jako pierwszy iść, więc idę! <laughs> O-oh. No nie! Już nie mamy squasha. O nie! Idzie ten dziwny farmer! <laughs> O nie, jego supermoc! Szybko atakujcie! Dobra. Pokonaliście. Na szczęście. Uff, dobra. Nie myśl. Po prostu nie myśl. Idzie! Zahipnotyzowany, ale jednak nie. Nie myśl. Kurde, swędzi mnie noga. Przydałby się maśnik do stóp. Czekaj! Nie! O! Zahipnotyzował się. Ha! Ja już idę! Hej! Co ty robisz? Ha! Idź, mój drogi! Ja w nich walę młotem! Nie! Zniszczył! Dobra, pokonany. Czekajcie, stać do Zakataila. To go od razu sobie kupimy. Dobra. O nie! Imp! Nie! Imp! Dobra. Brains. O, idzie kon. Ale nie na tej linii, na innej w końcu. To jest w ogóle ultimate'owa bitwa jakaś. Chyba silniejsza od Zobosa. Dobrze, masełko. Dobra, nie ma kona. Teraz z Dorbem. Dobra, pokonany. O nie, idzie tyczka. Nie! Kartel, atakuj! Dobra. Jest! Prawie zjechał nam kosiarkę. Ale już nie mamy jednego sunflowera. O nie. Jest jeszcze Marigold. Przynajmniej. Brains. Cowboy.
Ile on ma życia? Ten cattail. To jest dużo. Co to? Mały Jack! Idę. No! Jak on był mocny, co to? Jakiś mocarz. O nie, bikini! Dobra, masełko? Dobra. Dobra, jedna, jedna czwarta walki za nami. Teraz druga czwarta bitwa się zaczyna. Dobra. Co będzie w kolejnej bitwie? Już się boję. Już się boję, zombie się widzę dosyć długo przygotowują. A! Pff, dwa latające liny! Ale ten na tym pasku, a ten na tym! Nie! U. Ej, a! Dobra, ten pokonany! Nie! Tylko nie to! O! Dobra, dwóch pokonali, ale na zdewastowali walkę. Dosyć już mało mamy roślinek. Dobra, idą jakieś zombie. O nie! Dużo ich! Dobra, mamy sto pięćdziesiąt, więc kupujemy bomby! O! Dobra, wybuchły. Udało nam się ich pokonać. Dobra, teraz jaki zombie idzie? Nie! Nie! Widzę go! Idzie na moją falę! Dobra, przejechało go. Ale ta walka jest ekstremalna, już nie mamy jednej kosiarki. Jest bardzo źle. No dalej, zombie, atakujcie mocniej! Oj, on wymaga od nich jeszcze więcej. O nie! Idzie punk! Ugh, idź! Wow! Co to było? A to nie był playfoot, to było jakieś kolcowe. Nie! Moja kolej! Nie! O nie, Gugowicz! Nie! Szybko! Cattaila, ale na tą linię! Jest! Zjadłem! Nie! Dobrze, dobrze, Cattail. Od razu stać nas na Korna. To dodajmy Korna i jeszcze na Peashootera nas stać. Więc Peashooter. Dobra. Jest ekstremalna walka. Naprawdę. Nie! Nie, on skoczył za melona! Szybko playfoot melonokowi! No, nie. Dobra. Już by nam zjedli mózg. W sumie nie nam, ale Crazy Dave'owi. O nie.
Brains. Co, zwykły zombie? Na taki moment. Ej, długo to ćwiczył. O nie, kolejny imp! Co oni tacy mocni? Te zombie mają... Co oni? Się chyba piwa napili. O nie, ale ja naprawdę nie chcę. Co tam się dzieje? Ale musisz iść! Nie! Jeden zombie, każdy z jednych zombie przynajmniej musi dzisiaj występować na tej walce. No! No! O nie, idzie on. Dobra, idę. Mm, mm. O! Ała! Nie, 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 nie! Au! Nie. Moje gacie spadły! Aaa! O, poleciał. Dobra. O nie, idą kolejny zombie. Teraz przygotujcie się na już trzy czwarte walki. Co? Już? Już była jedna czwarta przed chwilą. A nie, przegapiliśmy jedną. Idzie hardkorowy zombie. Brains. Co to za zombie? Co on robi? Co? Co to robi? Cattail! O nie! Ten zombie zamienia roślinki w zombie! To jest mega hardkorowy zombie. Dobra. E, e, Dobra, nie pomyślę. Dobra. Pokonany. Dobrze. Teraz. Co za zombie? O nie, ten z bombą jakiś. A! Nie, rzucił bombę! What? Rozwalił! Pisztera i kukuryckę. O nie, tu nikogo nie ma! Szybko! Squash! Squash, squash! Gdzie squash? Tu! O nie! O! Dobra, rozwalony. Dobra, możemy tutaj postawić kogoś hardkorowego, kukurycka. To nie hardkorowy zawodnik. To jeszcze psiutera. A tu jeszcze dodatkowo sunflowera, żeby tak szybko się nie wkradli. Ej, mów... czy to miał powiedzieć, że jestem bezużyteczny? Nie, spoko. Dobra. Jeszcze mushroom. Tu. Dobra. Nie. Czy ja to widzę, to widzę. Tylko nie to. Gazeta. Dobra.
O, o. Nie! Dobra. Katy, dawaj! Dobra, pokonany. Gdyby nie kukurycka, to by już było chyba po nas. Nie, bo jeszcze pośrodku mam kosiarkę. Po bokach nie mamy. Dobra. Blades. O nie! Idzie jakiś far! Surfer! O nie! Zepsutego! Zmasowany atak zombie. O nie! Już zmasowany atak zombie. Teraz przygotujcie się. Dobra, szybko! Ej, w sumie, ej, mam plan. Tu dajmy squasha, a później damy cherry bombsy. Jak pójdziemy milion tych zombie. No, bo czego by się tu spodziewać po zombosie? On raz dał nam pełno zombie na walce. Chyba gdzieś z dziesięć naraz. Wiem i tego się obawiam. Oj, widać, że oni się przygotują. Przygotowują bardzo długo. Więc co, sto procent nie będzie łatwa walka. No. Nie będzie ona w żadnym procencie łatwa. Ła! Ej, mam taktykę. Czerwone psy. Nie! Jest! Wszystkich naraz! Teraz zaraz cocktail. Uwaga! Ostatnia bitwa! Final battle! Nie! O nie! Kukurycka! Dobrze, Cattail! Cattail robi dużą furorę. O nie! Coś się chyba zbiera. Coś się zbiera. Coś się zbiera, jakaś muzyczka leciała. Coś się zbiera. Coś się zbiera, zdecydowanie. Coś się zbiera. Nie! Jeszcze nasz Piper! Dobra, arbuz! Playfoot! O nie! Przeżyła tylko dwójka. I ta dwójka najtrudniejszych! Baba! Chyba sobie... Dobra, ale oni idą na środkowej, a na Spider idzie na tej. Dobra. Dobra, czyta. Nie! O nie! Nie! Tylko nie to! Blindfoot! Jest! Mieliśmy pełno blindfootów. Się udało. Szybko teraz generujemy pola.
Dobra! Ostatni zombie! Gargant! Walimy! Już nie mam playfootów! Nie! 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 Nie trafiłem. W tym samym czasie, gdy Gargantuar przywalił łbem o ziemię, ściana się za... Za... Jak to się mówi? <laughs> Ściana się zatrzęsła i zrobiła lawinę i na Garganta spadł wielki kamień! Jak gdy on leżał! He? Czyżby to koniec? Czyżby to koniec? <gasps> Wygraliśmy! Roślinki, mamy słoneczka. He? Coś stało? He? He? Ej, wygraliśmy czy przegraliśmy? Czy Crazy Dave żyje? Szybko mów! Nie! Jak to nie? Nie, znaczy tak. Och, dostałem zawału. Roślinki, nie uwierzycie, co się stało. Czekaj, to nie komplet. Teraz tak. Co się stało? No bo, a nie, jeszcze to. Nie, nie wybuchajcie. A, okej. Wiecie, co się stało? Nie uwierzycie. Tu był, Gargant przywalił o ziemię i już bym zjadł Crazy Dave'owi mózg, już bym nie zniszczył, ale tutaj był kamień nad nami. A no, tam był taki jakiś głaz i on mógł bardzo łatwo się zawalić. No, i kiedy Gargantuar przywalił w ziemię, to ta, nasz, ta wielka góra się potrząsła i zrobiła, spowodowała lawinę i spadł mu to na głowę. I on wtedy zginął. Aha, to dobrze. Mam nadzieję, że zombie już nam na zawsze odpuszczą. Dobra, zombie, gdzie mój mózg? <gasps> Zombie. Mój mózg. Nigdy go nie będę miał. To moje marzenie od dzieciństwa. Ale to się nigdy stanie. Zombie! Dostaniecie karę, na którą zasługiwaliście. Oj tak, będzie to kara surowa jak nigdy.
O nie, co się dzieje? On ładuje swoją złość. Przesadziliście. Co to jest? Co to za krzyki? A ty! Za to, że pomyślałeś raz o maści! W następnej bitwie będzie ona tak hardkorowa, że pokonamy tych frajerów na zawsze.